Połóż dłoń na swoim sercu. Zauważ jego rytm. Może jest spokojny, może lekko przyspieszony. Cokolwiek czujesz, to jest dobre. Twoje serce chce, byś była blisko. Chce być usłyszane. Teraz w myślach lub na głos zapytaj, czego moje serce teraz najbardziej potrzebuje? Poczekaj na odpowiedź. Nie analizuj, po prostu słuchaj. Może pojawi się jedno słowo, może obraz, może łza. Nie oceniaj, tylko przyjmij. Teraz zapytaj, na co chcę się otworzyć w nowym cyklu?